4 października w Bibliotece Publicznej Miasta i Gminy Słubice odbyły się pierwsze w tym roku zajęcia czytelniczo-plastyczne dla dzieci.
Rozpoczynamy dziś kolejną już edycję lubianych i mam nadzieję znanych warsztatów w bibliotece. Są to spotkania w klubie Plastusia, spotkania czytelniczo-artystyczne, w których przede wszystkim zachęcamy dzieci do czytania, czyli jest to spotkanie z książką, a później pracujemy również właśnie plastycznie. Nasze spotkania, tak jak powiedziałam, cieszą się ogromną popularnością. Muszę powiedzieć nieskromnie, że po ogłoszeniu naboru w tym roku w ciągu 2 godzin udało się zebrać pełną grupę i dość sporą listę rezerwową. A to oznacza, że dzieci bardzo lubią przychodzić do biblioteki, lubią czytać i lubią tutaj z nami pracować. Nasze spotkania to również okazja do świetnej zabawy, do rozwijania kreatywności i do spotkań z rówieśnikami.
To bardzo ważne, aby zachęcać dzieci od najmłodszych lat do sięgania po książki. Czytanie to świetna forma relaksu, rozrywki, a także rozwoju. Zainteresowanie, jakim cieszy się Klub Plastusia w Słubicach, tylko to umacnia.